Siemaneczko widzowie. Dzisiaj nie będzie żaden taki odcinek, gdzie będę grał w jakieś gry, tylko dzisiaj opowiem wam trochę, co będzie na kanale. Więc na 1000 subów będzie specjał. Jak pokazuję twarz, więc polecam wbijać. Naprawdę szybko to wbijemy. Już mam 416 subów. Nie wiem jak. Jak tak szybko wbiliśmy te suby, więc naprawdę dzięki wszystkim za te suby i te łapki w górę. Ale połowa, 80% osób nie subskrybuje mnie, a ogląda moje filmy, więc kliknij subskrypcję i nie przegap kolejnego odcinku. I jutro lub pojutrze będzie live z Fortnite'a. Tylko nie wiem, czy jutro, bo jest aktualizację mam dużą, dużo giga, bo dawno nie grałem, więc nie wiem, czy jutro, jak zdążę, no to może być jutro. Jak nie zdążę, to będzie pojutrze live, więc wbijcie. Sprawdzę, ile osób będzie na 416 subów. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Może też zrobimy jakiś live z Robloxa i będę... W sumie jeszcze nie będę wam mówił. Dowiecie się w następnym odcinku. Ten odcinek kolejny może się pojawić jutro lub też pojutrze. Jeszcze nie wiem kiedy, ale się już będą odcinki. Więc mam nadzieję, że się cieszycie. I jeszcze raz dzięki wszystkim. O kurde, wyszło mi się. O, czekajcie. Dzięki wszystkim za te suby. Filmem. Najbardziej mi się spodobał o Kaluchu. Ma 20 tysięcy wyświetleń. 2000 łapek w górę. 20 tysięcy wyświetleń. Dzięki temu filmowi mam właśnie tyle słów, więc polecam wbić te 1000, żeby specjal chcecie zobaczyć moją twarz właśnie. Będę pokazywał ją na live'ie. To będzie w taki sposób, że wybiorę jakiegoś widza mojego i po prostu wtedy powiem, żeby nikt nic nie pisał na czacie. I ta jedna osoba, którą wybiorę, to będzie po prostu odliczać i wtedy kliknę, wtedy pokażę twarz, kliknę i pokażę twarz. Więc polecam wbić i ten film ma 289 komentarzy, więc naprawdę dużo. 2000 łapek i 20 tysięcy wyświetleń. Polecam wbijać suby, będzie specjal, ja się z wami żegnam. Na razie do kolejnego odcinka lub live'a. Siema.